Eryk nie zastanawia się nad tym, że teledysk, który wspólnie z kolegą zaplanował, może upokarzać dziewczyny.
Dobra, dziewczyny, tak.
Nie widzi nic złego w seksistowskim nagraniu.
Dobra, dziewczyny, dobra,
Masz,
Ej, ale co w ogóle
okej.
Daniel, włącz.
mamy robić? Tylko tańczyć?
No właściwie tak, ale nieważne, chodźcie tutaj, chodź, pokażę wam wszystko. Chodźcie tutaj do mnie, odpal nutę.
No, sztosik tak się trochę zapowiada.
Dobra, okej, okej.
Dobrze?
Tak, pięknie. No dziewczyny, tańczymy, tańczymy, wywijamy. Wywijamy bioderkami, dokładnie, dokładnie, tak, dokładnie.
No.
Dawaj, dawaj dziewczyny. Ale życie może to musi być, wywijamy bardziej.
No, sztosik taki.
Dziewczyny, no.
Nie, dobra, ja tego nie czuję.
Seksapil troszkę.
Patrz, stary, i teraz taka opcja, nie?
Tak. Ej, poczekaj, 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 co ty robisz?
No, nie będę się wypinać przed kamerą.
Dobra, mam wystarczającą ilość ludzi.
Co wy tu robicie?
O co ci chodzi?
Co ty robisz w ogóle?
Nie drzyj się na mnie, bo zaraz pójdę do Borkowskiej i powiem, jakie tu akcje odstawiacie.
Weź, daj sobie spokój, okej?
Tak się składa, koleżanko, że pani Borkowska się zgodziła, żebyśmy tutaj nagrywali, także...
No na pewno. Właśnie widzę, co robicie. Jakieś laski wypinające się do Eryka. Już widzę, jak pozwoliła.
O, zazdrosna jesteś, ojo, przy takich pięknych paniach.
Widzisz, że
O.
Zazdrosna? O to, że ktoś cię wypina do Eryka?
kręcimy.
Odwal się, nie słyszałaś go, czy co?
Ty lepiej wracaj do kręcenia tyłkiem, jak tak bardzo lubisz się poniżać.
Dobra, przestań się pruć, chyba wszyscy wiemy, że nie chodzi ci o żadne poniżanie, tylko jesteś wkurzona na Eryka, bo cię rzucił i się teraz mścisz.
Tak lubicie się poniżać w teledysku?
Hej, to tylko taniec, tak o co ci chodzi?
Dobra, chodźcie, chodźcie.
No właśnie widzę.
Chodź, koleżanko, chodź, koleżanko,
Eryk, nie wiedziałam, że jesteś takim
Weź, daj sobie
zapraszam.
seksistą.
spokój.
Zostaw mnie.
Nara.
Normalna.
Dobra, dziewczyny, nieważne, nic się nie stało, naprawdę.
Nie, no, jeszcze jej brakowało.
Jeśli chodzi o taniec, było naprawdę przecudownie, przefantastycznie, naprawdę. Tylko że tak, dziewczyny, widzimy się na następnej przerwie i robimy już nagrania, jasne? Okej, super.
Pewnie.
No, chodźcie, dziewczyny, chodźcie, entuzjazmu troszkę, no! Mega, woo!
Jezu, serio! Ostatnio mi cisnęła, że jestem obciachowa, a teraz, że jestem seksistą. Co ona sobie jeszcze wymyśli? Jaki seksizm? Czy ona w ogóle kiedykolwiek da mi spokój?
Dziewczyny na serio nie czają, że to nie jest fajne. Muszę coś zrobić, żeby ten klip się nie udał, bo naprawdę nie mam ochoty chodzić do szkoły, w której pozwala się na seksizm.